Witajcie widzowie, mam nadzieję, że wszyscy czują się dobrze i są gotowi na nowy odcinek. Wiem, że obiecałem wam odcinek o członkach SHINee, ale ilość informacji, jakie muszę znajdować, aktualnie przewyższyło czas, jaki mam w ogóle na stworzenie materiału, dlatego tym razem przejdziemy do wtorkowego omawiania zespołu. I padło na ENHYPEN, po tym jak wiele osób mnie prosiło o ten zespół w komentarzach, a film o karierze członków SHINee postaram się dla was zrobić na jakiś piątek, myślę. I szykujcie się, że będzie tam naprawdę długi materiał. Dlatego zróbcie sobie coś ciepłego do picia, rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie dzisiejszego materiału o ENHYPEN, więc zaczynamy. Na dobry początek zaczniemy, kto w ogóle wchodzi w skład zespołu, bo jest tutaj aż 7 artystów. Lider zespołu to Jungkook, urodzony 9 lutego 2004 roku i Jungkook ma spokojną, ale charyzmatyczną aurę. Potrafi przejąć scenę jednym spojrzeniem, znany z miękkiego głosu i doskonałej kontroli ruchu. Poza sceną to ciepły, opiekuńczy chłopak z naturalnym urokiem. Najstarszy w zespole i jeden z najbardziej doświadczonych to jest Hesung, urodzony 15 października 2001 roku. Ma wyjątkowy talent wokalny i zmysł artystyczny. Często pomaga przy tworzeniu piosenek. Dla wielu fanów to idealny starszy brat grupy. Jay za to jest urodzony 20 kwietnia 2002 roku. Jay wyróżnia się eleganckim stylem, pewnością siebie i perfekcjonizmem. Choć czasem wydaje się poważny, jego szczerość i poczucie humoru sprawiają, że fani bardzo go kochają. Jake, urodzony 15 listopada 2002 roku, jest szczery, lojalny i zawsze pełen entuzjazmu. Na scenie błyszczy energią i uśmiechem, a jego głos ma bardzo przyjemne, rozpoznawalne brzmienie. Były łyżwiarz figurowy Sunghoon, urodzony 8 grudnia 2002 roku, zawsze pełen energii, ekspresyjny i otwarty Sunoo, urodzony 24 czerwca 2003 roku, jego wokal jest czysty i emocjonalny, a fani uwielbiają jego żywiołowość oraz wrażliwość. Najmłodszy, ale niezwykle utalentowany Ni-ki, urodzony 9 grudnia 2005 roku, uznawany za jednego z najlepszych tancerzy swojego pokolenia. Mimo młodego wieku pokazuje ogromną dojrzałość i pasję do występu. Tak oto prezentuje się zespół ENHYPEN, 7 fantastycznych artystów. Teraz możemy spokojnie przejść do omawiania zespołu. W marcu 2019 roku powstało Belift Lab, wspólny projekt dwóch potężnych agencji, CJ ENM i Big Hit Entertainment, znanej z sukcesu BTS. Celem było stworzenie nowego zespołu, który miał zadebiutować w 2020 roku.
Wkrótce rozpoczęły się globalne przesłuchania w Seulu, Stanach Zjednoczonych, Japonii i na Tajwanie. Szukano młodych, utalentowanych chłopaków urodzonych między 1997 a 2008 rokiem. 8 maja 2020 roku stacja Mnet ogłosiła projekt, który wkrótce miał przyciągnąć uwagę fanów z całego świata. Survivalowy program Island, stworzony przez Belift Lab. W programie wzięło udział 23 uczestników. Jedni pochodzili z otwartych przesłuchań, inni byli już wcześniej trainee w Big Hit. Wspólnie zamieszkiwali w nowoczesnym kompleksie, gdzie kolejne tygodnie walczyli o swoje marzenie. Island emitowano co tydzień od 26 czerwca do 18 września 2020 roku na kanale Mnet oraz globalnie na YouTubie, dzięki czemu cały świat mógł śledzić emocje i rozwój uczestników. Program podzielono na dwie części. Po pierwszej z 23 uczestników do drugiej przeszło tylko 12 członków, a w wielkim finale o miejsce w debiutanckim składzie rywalizowało 9 trainee. Ostatecznie to właśnie wtedy, podczas transmisji na żywo, ogłoszono 7 członków nowego zespołu. 6 z nich wyłoniono przez globalne głosowanie fanów, a ostatniego wskazali producenci programu. Tak narodził się ENHYPEN. Ich historia zaczęła się od marzenia i ciężkiej pracy, a wkrótce miała przerodzić się w wielki światowy sukces. Po emocjonującym finale programu Island fani na całym świecie z niecierpliwością czekali na debiut nowego zespołu. 22 października 2020 na oficjalnym kanale ENHYPEN w serwisie YouTube pojawił się pierwszy zwiastun zatytułowany Chosen Chosen, zapowiadający ich wielki debiut. Zaledwie 3 dni później ukazał się kolejny teaser, który wzbudził jeszcze większe emocje i ciekawość fanów. A już 28 października ogłoszono oficjalnie, ENHYPEN zadebiutują 30 listopada 2020 roku z mini-albumem Border Day One. Co ciekawe, jeszcze przed debiutem zespół zgromadził ponad milion obserwujących w mediach społecznościowych na TikToku, Twitterze, YouTube, Instagramie i V-Live. Już po 2 dniach od startu przedsprzedaży albumu liczba zamówień przekroczyła 150 tysięcy, a do 21 listopada wzrosła do ponad 300 tysięcy egzemplarzy. 30 listopada 2020 roku ukazał się debiutancki mini-album Border Day One z głównym singlem Given Taken. Tego samego dnia chłopcy po raz pierwszy wystąpili na scenie w programie M Countdown, oficjalnie rozpoczynając swoją karierę jako ENHYPEN. Sukces przyszedł błyskawicznie. Album zadebiutował na drugim miejscu listy Gaon Albums Chart w Korei i trafił także na 39. miejsce w japońskim rankingu Oricon 2020 Yearly Album Chart. Zaledwie 2 tygodnie od debiutu ENHYPEN otrzymali nagrodę Next Leader podczas gali The Fact of Music Awards 2020. A w lutym 2021 roku ich pierwsza płyta zdobyła platynowy certyfikat jako symboliczny dowód, że nowy rozdział w historii K-popu właśnie się rozpoczął. Po udanym debiucie i błyskawicznym zdobyciu popularności ENHYPEN nie zamierzali zwalniać tempa. 25 marca ich agencja zapowiedziała pierwszy comeback zespołu. Już 5 kwietnia pojawił się zwiastun Intro The Invitation, Zapowiadający drugi mini-album Border Carnival. A już 26 kwietnia ukazał się album wraz z teledyskiem do głównego singla Drunk Dazed. Piosenka szybko stała się hitem, już 4 maja ENHYPEN zdobyli swoje pierwsze zwycięstwo w programie muzycznym w historii zespołu. W The Show stacji SBS MTV. Wkrótce triumfowali również w Show Champion i Music Bank. Album odniósł ogromny sukces, zadebiutował na pierwszym miejscu listy Oricon's Album Chart w Japonii i 18 miejscu na amerykańskiej liście Billboard 200. Ale to też nie koniec ich intensywnego roku. 25 sierpnia Belift Lab zapowiedziało kolejny comeback, tym razem z pierwszym pełnym albumem studyjnym Dimension Dilemma. Przedsprzedaż nowej płyty przerosła wszelkie oczekiwania, w zaledwie 6 dni liczba zamówień przekroczyła 600 tysięcy egzemplarzy. 12 października pojawił się ten album i krótko po premierze zespół ponownie zwyciężył w programach The Show, Show Champion i Music Bank. Album zadebiutował na pierwszym miejscu listy Oricon i Gaon, a także na 11 miejscu amerykańskiego Billboard 200. Sprzedaż przekroczyła milion egzemplarzy, co przyniosło zespołowi prestiżowy certyfikat Million Seller. 9 grudnia ogłoszono, że ENHYPEN wydadzą Rampage album Dimension Answer, który ukazał się 10 stycznia 2022 roku. Zaledwie rok po debiucie ENHYPEN stali się jednym z najpopularniejszych młodych zespołów K-popu, zdobywając miliony serc fanów na całym świecie i pokazując, że ich historia dopiero się zaczyna. Początek 2022 roku ENHYPEN rozpoczęli z impetem. 19 stycznia zespół zdobył swoje siódme zwycięstwo w programie muzycznym, tym razem w MBC M Shows Champion z utworem Blessed Cursed. 2 dni później zwyciężyli również w Music Bank. W tym samym czasie fani otrzymali coś wyjątkowego. 16 stycznia premierę miał pierwszy odcinek webtoonu Dark Moon The Blood Altar, inspirowanego właśnie członkami ENHYPEN. 14 czerwca Belift Lab ogłosiło kolejny comeback. 4 lipca 2022 roku ENHYPEN powrócili z trzecim mini-albumem Manifesto Day One. Album po raz kolejny okazał się ogromnym sukcesem, przekraczając milion sprzedanych kopii i umacniając swoją pozycję grupy jako jednego z najpopularniejszych zespołów nowej generacji. W lipcu ogłoszono również coś, na co fani czekali od dawna, pierwszą światową trasę koncertową ENHYPEN. Rozpoczęła się we wrześniu 2022 roku w Seulu, a skończyła w listopadzie w Japonii. Tego lata zespół wydał też oryginalny utwór I Need the Light. 15 sierpnia agencja poinformowała, że Sunoo nie weźmie udziału w spotkaniu z fanami z powodu problemów zdrowotnych. Kilka dni później potwierdzono, że nie poleci również do Los Angeles na występ grupy podczas KCON. Na szczęście już 24 sierpnia Belift ogłosiło, że Sunoo wraca do pełni sił i wznawia aktywność z zespołem. Pod koniec sierpnia ENHYPEN przygotowali kolejny prezent dla fanów, utwór One in a Billion, powiązany z webtoonem Dark Moon The Blood Altar. Piosenka miała swoją premierę 3 września, a teledysk ukazał się 6 września. 18 października ogłoszono, że światowa trasa zostanie przedłużona o kolejne miesiące, obejmując koncerty na Filipinach i w Tajlandii.
Zaledwie kilka dni później, 26 października, ENHYPEN wydali swój pierwszy japoński album studyjny Sadame. Na płycie znalazło się 9 utworów, w tym oryginalne piosenki Always, Forget Me Not, I Make the Change, a także japońskie wersje największych hitów zespołu. Make the Change stało się motywem przewodnim drugiego ze sezonu japońskiego serialu Saikyo no Obahan Nakajima Haruko. Utwór został wydany cyfrowo 12 października, a cały album odniósł ogromny sukces w Japonii. 16 listopada agencja potwierdziła, że do światowej trasy dodano dwa koncerty w Osace, jednym z największych stadionów w kraju. A już 28 listopada ukazał się utwór Zero Moment wykonany przez Hesunga, Jaya i Jake'a jako część ścieżki dźwiękowej do dramatu Summer Strike. Każdy kolejny miesiąc tego roku potwierdzało jedno: ENHYPEN nie są już debiutantami, a i pełnoprawnymi artystami światowego formatu. Początek 2023 roku przyniósł ENHYPEN kolejne kamienie milowe. 21 i 22 stycznia zespół wystąpił w legendarnej hali Kyocera Dome w Osace, wyprzedając oba koncerty w ramach trasy Manifesto World Tour. Tym samym ENHYPEN stali się najszybszym i pierwszym zespołem czwartej generacji K-popu, który zagrał w tym miejscu. Kilka tygodni później, od 3 do 5 lutego, grupa odniosła kolejny sukces. Trzy wyprzedane koncerty w Mall of Asia Arena na Filipinach, co uczyniło ich pierwszym zespołem K-popowym, który dokonał tego w ramach swojej pierwszej trasy koncertowej. W kwietniu Belift Lab ogłosiło nowy rozdział w historii zespołu, czwarty mini-album zatytułowany Dark Blood. Oficjalny zwiastun z logo ukazał się 23 kwietnia, a album trafił do sprzedaży 22 maja. Już pierwszego dnia Dark Blood sprzedał się w ponad milionie egzemplarzy, bijąc rekordy poprzednich wydań ENHYPEN. Pomimo opóźnień w dystrybucji w Stanach Zjednoczonych, płyta zadebiutowała w pierwszej piątce listy Billboard 200, stając się najwyżej notowanym albumem zespołu w historii. 30 maja ogłoszono kolejną światową trasę Fate World Tour. Rozpoczęła się ona 29 i 30 lipca w KSPO Dome w Seulu, a następnie objęła dwa koncerty w Kyocera Dome i Tokyo Dome w Japonii, gdzie ENHYPEN ponownie zapisali się w historii jako pierwszy zespół czwartej generacji K-popu, który wystąpił solo w tej prestiżowej scenie. W październiku zespół wyruszył w amerykańską część trasy, występując m.in. w Los Angeles, Glendale, Houston, Dallas, Network i Chicago. I zapowiedziano oczywiście kolejne daty koncertów. W czerwcu ENHYPEN zdobyli kolejne zwycięstwa w programach muzycznych. Ich utwór Bite Me zapewnił im pierwsze miejsce w M Countdown i Music Bank. W tym samym miesiącu światło dzienne ujrzała niezwykła współpraca. ENHYPEN połączyli siły z twórcami Pokémon, wydając piosenkę One and Only.
w ramach projektu Pokémon Music Collective. Utwór ukazał się 12 lipca, łącząc świat muzyki K-pop i kultowej gry wideo. Wkrótce potem 2 lipca ogłoszono trzeci japoński singiel zespołu You, zawierający japońskie wersje piosenek Bite Me i Bills oraz oryginalny utwór Blossom. Singiel trafił do sprzedaży 5 września, a premiera w Japonii odbyła się 2 dni później. Jesienią ENHYPEN powrócili z kolejnym albumem Orange Blood, zapowiedziany 15 października. Mini-album ukazał się 17 listopada, prezentując świeższe, bardziej zmysłowe brzmienie zespołu. Główny singiel Sweet Venom przyniósł grupie kolejne zwycięstwo w programie Music Bank 24 listopada. Ogromny sukces trasy Fate sprawił, że Belift przedłużyło ją do 2024 roku, dodając koncerty w Tajwanie, Singapurze, Chinach i na Filipinach. Ze względu na niesłabnące zainteresowanie zapowiedziano również dodatkowe występy w Seulu, Makao i w 5 miastach USA. W marcu ogłoszono aż 11 nowych koncertów w Japonii, obejmujących m.in. Saitamę, Fukuokę, Hiroshimę, Aichi i Miyagi. ENHYPEN nie tylko potwierdziło swoją globalną popularność, oni ją zdefiniowali na nowo. W ciągu zaledwie kilku lat przeszli drogę od debiutu w programie survivalowym do statusu jednego z najpotężniejszych zespołów K-popu nowej generacji. Ich historia wciąż się pisze, a każdy album, koncert i współpraca staje się kolejnym rozdziałem tej niezwykłej muzycznej podróży. Rok 2024 dla ENHYPEN rozpoczął się z nową energią. Po sukcesie Orange Blood chłopcy nie zwalniali tempa. 13 maja wydali specjalny album inspirowany światem ich webtoona Dark Moon The Blood Altar. Połączenie muzyki i fantazji, które pokazało, że ENHYPEN potrafią opowiadać historię na zupełnie nowym poziomie. Zaledwie 2 miesiące później, 12 lipca, światło dzienne ujrzał ich drugi album studyjny Romance Untold. Towarzyszył mu krótkometrażowy film we współpracy z reżyserem Lee Chun-hyunem, tworząc prawdziwe filmowe uniwersum. Album zdobył ogromne uznanie, a główny singiel XO błyskawicznie zapewnił zespołowi 14. zwycięstwo w programie Music Bank. W międzyczasie Jay zaskoczył fanów, pojawiając się w teledysku japońskiej grupy Glay. Nie tylko tam zaśpiewał, ale też współtworzył tekst. Jesienią 2024 roku ENHYPEN powrócili z Rampage'em albumu Romance Untold Daydream, pokazując delikatniejszą, marzycielską stronę swojej muzyki. Początek 2025 roku rozpoczął się od zaskakującej współpracy. Hesung i Jake wystąpili w nowym singlu Floridy Confession. Wkrótce potem, 4 kwietnia, grupa wypuściła cyfrowy singiel Loose, z którym zadebiutowała w amerykańskiej telewizji w programie Jimmy Kimmel Live. Kilka dni później, 12 i 19 kwietnia, ENHYPEN stali na scenie Coachelli 2025, jednym z największych festiwali muzycznych świata.
Pomiędzy koncertami ogłosili nową światową trasę Walk the Line 2025. Jeszcze w trakcie zapowiedzi ujawniono tytuł szóstego mini-albumu Desire Unleashed. Premiera odbyła się 5 czerwca, a album natychmiast osiągnął sprzedaż ponad 2 milionów egzemplarzy. Główny singiel Bad Desire zdobył aż trzy kolejne zwycięstwa w programach muzycznych M Countdown, Music Bank i Inkigayo. Zaledwie kilka tygodni później ENHYPEN zapowiedzieli nowy japoński singiel Yoi, który zadebiutował latem 2025 roku, jeszcze bardziej zacieśniając ich więzi z japońskim rynkiem. ENHYPEN udowadniają, że nie są tylko zespołem, są fenomenem. Każdy nowy projekt, występ czy współpraca staje się wydarzeniem, które przyciąga uwagę świata. Z roku na rok ich muzyka dojrzewa, ich przekaz staje się silniejszy, a fani jeszcze bardziej zjednoczeni. Trasa Walk the Line od połowy roku wchodziła w pełny bieg. W sierpniu grupa wystąpiła w USA, w Europie, w Azji, m.in. w Londynie, Manchesterze, Amsterdamie, Brukseli i ogłoszono, że finał trasy odbędzie się w Seulu 24 do 26 października tego roku. Czy zespół miał jakieś kontrowersje przez te lata? Tak, na przykład w 2023 członek Jay wywołał falę krytyki, gdy podczas transmisji na żywo powiedział, że historia Korei jest krótką powieścią, bo na jej studiowanie potrzeba tylko kilka tygodni. Potem wydawał dwie osobne przeprosiny. W maju 2022 było zgłoszenie o tym, że ochroniarz zespołu na przykład został nagrany przy użyciu nadmiernej siły wobec fanek na lotnisku w Incheon. Też z nowszych rzeczy to w 2025, w czerwcu dokładnie, pojawił się zarzut wobec członka Niki, że podczas live chatu nieświadomie skomentował obchody Dnia Ruchu Niepodległości Korei, pisząc I'm jealous względem wolnego dnia. No dobra, to tyle na dzisiejszy film. Jak zwykle dziękuję za uwagę. Napiszcie w komentarzu, za co kochacie ten zespół i jakie utwory najbardziej lubicie. I przepraszam też za jakość dzisiejszego odcinka. Jak słyszycie po głosie, nie czuję się za najlepiej, ale staram się dla was robić te materiały regularnie co tydzień. A przy okazji, jak widzicie godzinę premiery tego odcinka, to chcę poinformować, że filmy od teraz będą pojawiać się właśnie o godzinie 20 co wtorek o K-pop, a co piątek o godzinie 20 o anime. Też zastanawiam się nad wprowadzeniem niedziel, ale tutaj już jak będę na siłach po prostu. Zostawcie też łapkę w górę, jak możecie, to niezwykle pomaga w rozwijaniu kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!